Witajcie w kolejnym odcinku, jesteśmy już przy kopcu. Ten odcinek będzie miał pewnie ciąg dalszy właśnie próby dołączenia do towarzyszy. Jesteśmy przy kopcu pylarza, do którego trafiłem, gdy niestety nie było włączone nagrywanie. I widzę, że naszym zadaniem jest tam wbić. Słuchajcie, będą duchy, będzie creepy, a ja się creepy boję, więc... Ojej.
Hej!
No.
Zdaje się, że ktoś tu kopał i to niedawno.
No.
Stąpaj ostrożnie.
Nie wiem, co to za książka, ale sobie chętnie poczytam. Potem. O Jezus Maria, jak ja nie lubię takich creepy thingsów.
Uważaj przy kamieniach nagrobnych. Nie mam zamiaru nieść cię na plecach do Jorrvaskr.
O, żeż kurwa, już. Nie, nie to. Aha. Woohoo! You are dead. W końcu jakiś odcinek akcji, czyż nie? Przeszukajmy sobie. O, tu mogą mieć jakieś ciekawe rzeczy, ale chyba jednak nie mają żadnych ciekawych rzeczy. Dobra, a którędy idziemy? Idziemy tędy, bo tu nas bił ten najmocniejszy. Uuu! Nawet się nie zdążył przywitać. To takie przykre. No jest znowu pająki. Całkiem niezłe te ruiny. Co, widzisz tu coś? O kurde. Ojej, oj, to służy do zaklinania. Dobra. No co jest, Farkas?
Powinniśmy iść dalej. Mhm.
To idziemy, to ty się zatrzymałeś, nie ja. Ale potiony już wziąć muszę, bo mi się moje kończą.
I spójrz, w co udało ci się wpakować. Ale nie przejmuj się. Znajdę przełącznik. Co to było?
Czas umierać, psie! Wiedzieliśmy, że się tu zjawisz. To był błąd, towarzyszu.
Które to?
To bez znaczenia. Musi zginąć, jeśli nosi tę zbroję.
Kurwa.
Wspaniale będzie opowiadać o twojej śmierci.
Kurwa.
Nikt z was nie przeżyje, żeby o tym opowiedzieć.
Kurwa, otwórz się. Co jest? To... Miałem rację? Likantropia! Miałem rację. Likantropia.
Mam nadzieję, że cię nie wystraszyłem.
<laughs>
To błogosławieństwo zesłane na część z nas. Możemy być jak dzikie bestie, przerażające.
Jezus, ej, ej.
Och nie, tylko członkowie kręgu posiadają krew bestii.
Ech, ech.
Dowiedź swego honoru, by oczy wpatrzone w zwierzynę. Musimy iść dalej. Wciąż jeszcze są tu draugry, których
Ja nie mogę, ludzie, co tu się dzieje? Ale fajne, fajne, ja lubię wilkołaki! Wilkołaki są zajebiste.
należy się martwić.
Lol, ale śmiesznie to zrobi. O, patrzcie, ze srebrnym mieczem jego. Cwaniak. Nie, ja mam zamiłowanie do wilkołaków. Wampirów nie lubię, bo wampirom, szczerze mówiąc, nie zazdroszczę, kurwa. Wyobrażacie sobie w ogóle nie wychodzić na zewnątrz? Się kurwa załamać by można było. A tak?
Co to było?
O, siema.
Czas zakończyć tę zabawę.
No masz rację. No kurde, jesteś łucznikiem, dostajesz toporem. O, to bolało. Search ended. Stalowe strzały, no cóż, cesarski łuk i srebrne miecze. Widzicie, jakie cwaniaki? Wszystko ze srebra. Widać, że wiedzieli, że przybędzie wilkołak, czyli... It's kinda creepy. No cóż, ale podoba mi się, że wilkołaki są cywilizowane. Może jest tak, że w Morrowindzie, żeby móc się przemieniać z wilkołaka z powrotem w człowieka, w sensie tak wtedy, kiedy chcemy, był potrzebny specjalny pierścień, który dostawało się przez zabicie pewnego boga. Ale więcej wam nie powiem. O, kurwa.
Co to było?
To byłem ja. A-o.
Nie wiem, czy będzie naładowana mocą, czy nie. Ważne, żeby była w stanie zabić, tak? Aha. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że ja tak otwieram wszystkie te, ale...
Zabiję cię!
Ups. Chyba to ja jednak ciebie zabiję. Podoba mi się to zwolnienie czasu, bo strasznie przypomina... Nie, może mi się wydaje, że przypomina ten system taki śmieszny V-Syn z Fallouta, gdzie nasz bohater nagle zwolnia tempo i strzela. Boom headshot, boom headshot. O, kufer. O. A, kurwa mistrz. No niestety mi jest trochę... Oj, ktoś umarł mi. Ciekawe. Czyli tu coś też zabija najwyraźniej. Tu mam iść? Chyba to. Nie wiem, co się dzieje. Ale tu będą trupiaki znowu. Który martwiak chce zginąć wstawić?
Czas zakończyć tę zabawę.
A nie, jednak jeszcze nie martwiak.
Mam cię dosyć!
Wow. Gdzie ja idę w ogóle, kurde? Idę cały czas do przodu, cały czas do przodu. Jaka muzyka. O, kufer w końcu na mój poziom doświadczenia. Straciłem... Co? Te wyższe poziomy są upierdliwe, bo tam lekko się źle przesunie i jest od razu źle. Awansujmy na wyższy stopień. Myślę, że kondycja... Nie, zdrowie trochę pójdźmy. Myślę, że moglibyśmy... Bo i tak korzystamy z tej broni dwuręcznej, może byśmy wzięli i sobie podekspili coś tutaj dodatkowe. Aha, wielkimi mieczami. Co jest na końcu? Aha, okej. Lol, coś mi nie pasuje. A, no właśnie, broń dwuręczna. Ja... Kurde, mogłem to w łuki wpakować. Bielak, ty debilu. No nic, jesteśmy bardzo, że tak powiem, uniwersalni. Wszystko co duże...
Jest tam kto?
Nie, to tylko ja i moje paranoja. No siema. Wow, ale poleciał ładnie. Helia. No cóż, tak, że tak powiem, aktualnie to my idziemy. No i idziemy. <laughs> Nie ma mowy o zatrzymaniu.
Cały czas do przodu, cały czas do przodu. Kurwa. A? Jak to jeszcze? Przecież byłem pewny, że...
Uważaj na siebie. Ale pokaż, nie wygrasz tego. Na bogów!
Yo! No, na bogów nie. Na bogów ała, tylko i wyłącznie to mi się rzuciło na myśl. O, jastrzębie pióra, wino. Wino. A, srebrne miecze. A, no tak, bronie srebrne są przeciwko... Ja byłem pewny, że przeciwko wilkołakom. A kurwa, zasadniczo mogłem ten wielki miecz wziąć tej laski wcześniej. No, głupi byłem. No cóż, mam nadzieję, że nasz wilkołacz towarzysz sobie poradzi. Ej, nie uważacie, że oni <laughs> trochę za szybko... O, żelazny hełm. Ten fajny. Nie buty, ale... O, dobra, on ma to, co ja chcę. Dobra, czekajcie. Póki mamy jeszcze odpowiedni ten, to weźmy sobie szybko, dajmy to do ulubionych. Co? On jest lepszy niż mój? Nie, nie jest lepszy. Ale i tak dajmy to do ulubionych i na strój załóżmy sobie żelazny hełm.
Szczęśliwy cios. Walka. Wyrwę ci serce! Pokażę ci prawdziwą walkę.
Tak, ale i tak ma większy... Nie, i tak nie ma aż takich kiepskich tych, więc możemy wziąć ten srebrny miecz. Śmiesznie wygląda. Nie wygląda jak wielki.
Nie trzeba było tu przyłazić.
No... Dlaczego nie? Słyszę, że coś mnie atakuje. Co ty masz za hełm w ogóle?
Zabić!
Wow, a to chyba Khajiit był. <laughs> To co, 1 na 1? Dobra, tu się w końcu coś dzieje, ja i tak chodzę tylko po to, żeby przeszukiwać wszystkie zwłoki. Zalety wielkiego miecza. Pancerze krwawa błotnego.
Chyba tu mam iść i wejdziemy do tej kopuły, gdzie się tłukli. Nie, jednak nie weszliśmy do tej kopuły, gdzie się tłukli. Tu się jednakowoż nie tłuką. O, znowu kufer. Znowu złamię z 20 wytrychów. O! Fuck. Fuck! Bardziej w prawo. Tu. Tu? No szkurwa! Fuck. No, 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 no. Cicho, nie klnąłem wcale. Mam nadzieję, że te wytrychy jakoś da się tanio kupić. W Oblivionie były bardzo tanie, ale tu widzę już gorzej. Przynajmniej z dostępnością. Chociaż tam się zdobywało cudowny, uniwersalny wytrych i było I zaraz coś na nas... A i tak to musiałem. Zaraz coś na nas wyskoczy, czyż nie? A dlaczego oni są rozebrani, kurwa? Slice and dice. Slice, slice and dice. O, flap się. Kurwa. No, widzę, że ze szczurami sobie nieźle radzisz. Ej, ale powiem wam, że ta przemiana była trochę straszna. Ej, weźcie, ja to będę przez nos wspominał. I wtedy on przemienił się w wilkołaka. <gasps> No. Kurwa. Jak zawsze w lochach tu w tej grze. Końca nie widać. Końca nie widać. Pająki, pająki, pająki. Cześć, śmieszny Spidermany. Czekajcie, bo mnie blokuje mój przyjaciel, a ja bardzo chętnie sobie z wami poradzę tak jak z tamtym wielkim śmiesznym. A.
Gnida! Nie uciekniesz mi!
Nieugięta siła to było ten, okrzyk odpychający, no nie? Tak. I a. I o. I znowu Slice and Dice. Boże, jak ja im współczuję. Tak powiedziałem to, że to samo złoto, co kiedyś jest używane dotychczas. <laughs> Ale też było... Tak, pamiętam, w Morrowindzie przecież było, że mieliśmy misję, żeby znaleźć tam grobowiec, te zamrożone ciała Nordów. Pamiętam, że się utrzymały w super stanie i tak właśnie byli drogowie, też się ich zabijało. Pamiętam, pamiętam. Morrowind is a classic. Pamiętajcie, jak nie graliście w Morrowinda, to jest tytuł, który musicie sobie przypomnieć, ale kurwa słyszę, że to będzie napierdalanie. O, i będzie słowo. Co nam mówisz? Poznajesz swoją mocy. Ogień, ognisty oddech. No, czyli teraz jak się trochę najebiesz, to potem masz bardzo ognisty oddech. I kto nas chce zabić? Nie? A jednak coś będzie próbowało. Ożeż kurwa.
Uważaj na siebie, bracie. Uważaj na siebie, bracie.
Widzieliście to? Padł przede mną. Jak zawsze eksplorujemy, pół godziny eksplorujemy podziemia, tak? Haja. Nie ma chowania się. Przebrzydłe dziabongi. Chyba wszyscy, tak? Czekajcie, to jest jakaś inna droga wyjścia, czy co? <laughs> Powiem wam, lubię te okrzyki bojowe. Jestem pewny, że będę ich bardzo często używał, wręcz nadużywał. Jest to jakieś szybkie wyjście. Nie ma, to dlaczego oni tu cały czas wychodzą? Co, jak ich zabiję, to mi się jakieś przejście otworzy?
Uważaj na siebie, bracie. Nie uciekniesz mi!
Fus! Dobra, czekajcie. O co tu kurwa chodzi? Kończycie się?
Zaczynam wierzyć, że oni wychodzą z tych skrypt, z których już wychodziły. No, jeszcze ktoś kurwa będzie chciał wychodzić. O, tu jest kuferek. Uuu, ha. O, właśnie na to czekałem. Maria! Ja dobra, nie spodziewałem się, że tak fajnie sobie tu podejdę, ale o to mi chodziło. Wyjście. No. Ladies and gentlemen, we are awesome. O, jak dobrze. A może jeszcze jednak nie dobrze. Nie? Może jednak dobrze. O, stary, widziałeś, tu był kufer. <laughs> Dobra, never mind. Wychodzimy. U, w końcu. To the Skyrim. No, masakra.
Ha? Musimy wracać do Jorrvaskr.
Dobra, słuchajcie. Ja idę sprawdzić, ile się nagrało. No, tak trochę czasu nam to zajęło, powiem wam. Te strasznie długie są te podziemia, długie dungeony, naprawdę długie, że jak tam wpadniemy, to widać, że tam jesteśmy i jest tylko co chwilę, kurde, awantura, awantura, awantura i awantura. To będzie jakieś 25 minut odcinek, skończmy szybko jeszcze tą misję i... No, i będę mógł jak to, bez żalu na sercu zakończyć ten odcinek. No, chyba trochę lepiej w tym hełmie wyglądam, ale nie mam pojęcia, jakoś mnie to wali. Można go zamienić na stalową zbroję. No.
Czekaliśmy na twój powrót.
Siemano.
Chodź za mną.
Oho.
No, świetnie. Chyba będziemy wilkołakiem, tak? Już? A tak szybko? Już mielibyśmy iść do wewnętrznego kręgu? Bez jaj.
Bracia i siostry kręgu, dziś witamy nową duszę na naszym śmiertelnym łonie.
<laughs>
Ten mężczyzna przetrwał, stając do walki i okazał swą waleczność. Kto opowie się za nim?
Mogę zaświadczyć o odwadze stojącej przed nami osoby.
A czy unieślibyście tarczę w jego obronie?
Stanę u jego boku, aby świat nigdy nas nie pokonał.
A czy unieślibyście miecze za jego honor?
Jest gotowy skąpać się we krwi jego wrogów.
A czy unieślibyście kufle w jego imię?
Zaintonuję pieśń zwycięstwa, gdy w naszej sali biesiadnej zabrzmią opowieści o nim.
W takim razie ten krąg dokonał osądu. Jego serce bije dzikością i odwagą, które scaliły towarzyszy w dniach pradawnych, zielonych lat. Niech bije w rytm naszych serc, by ich echo odbijało się w górach, a nasi wrogowie drżeli na jego dźwięk.
Nie wiem, co się dzieje.
A tak też się stanie.
Tak też się stanie.
Tak też się stanie. Aha.
Cóż, chłopcze, teraz jesteś jednym z nas. Wierzę, że nas nie zawiedziesz.
Nie zawiodę.
Widzę, że dopuszczono cię do pewnych sekretów przed wyznaczonym czasem.
No i tam.
Nieważne. Tak, to prawda. Jednak nie każdy towarzysz. Jedynie członkowie kręgu dzielą krew bestii.
No to już wiem, gdzie chcę się dostać.
Niektórzy uczą się szybciej niż inni.
No będę tym, który się szybko uczy.
Cóż, starzeję się. Myślami zaczynam wybiegać za horyzont, do Sovngardu.
Ale wilkołaki chyba są nieśmiertelne.
Obawiam się, że Shor nie powoła na swoje łono zwierzęcia, tak jak uczyniłby to z prawdziwym wojownikiem Nordów. Życie pod postacią zwierząt przybliża nasze dusze do dedrycznego lorda Hircyna. Niektórzy mogą woleć jego pola łowieckie, ale ja przedkładam nad to bractwo Sovngardu. Tak, ale to niełatwa sprawa. Ale nie musisz dzielić trosk ze starym wojownikiem. Dziś powinniśmy radować się z twojej odwagi. Jeśli chcesz lepszą broń niż to coś, to porozmawiaj z Eorlundem.
Wiesz co wam powiem? Przypomniałem mi właśnie, z tym lordem Hyacyntem walczyliśmy w Morrowindzie. Zabijaliśmy go na końcu. I dzięki niemu dostaliśmy jego pierścień, który pozwalał się przerodzić w wilkołaka. Swoją drogą bardzo ciekawa postać, czas odsyłam do tego tytułu, bo naprawdę warto to zobaczyć. Zobaczmy, czy dostaniemy jakiś lepszy oręż.
Mam sporo stali do wykucia. Tak, chłopcze. Z tego, co słyszałem, przyjęli cię do towarzyszy.
No, jestem siebie dumny.
Mogę ci wykuć każdą broń, jaką sobie zażyczysz. Najlepsza kuźnia w Skyrim. Właśnie przed nią stoisz.
Okej. Chcę miecz. Chcę miecz dwuręczny. Chcę miecz dwuręczny, tak? Chcę miecz dwuręczny czy topór wojenny? Miecz dwuręczny.
Na pewno umiesz się z tym obchodzić? Ha! Oczywiście, że umiesz.
No. Kuj, kuj. Dziękuję.
Hmm? To szlachetna sztuka. Pokażę ci, co mogę.
Ile bierzesz za lekcję? Masakra. Nie.
Mhm.
Okej. Zobaczmy. Wyrzućmy tą część rzeczy z ulubionych, tak? Ups, chciałem to wyrzucić na pewno? Chodzi mi o niebiański miecz. Czy tam stalowy z niebiańskiego tego. <laughs> Kurwa, gdzie to jest? O, to jest to. O kurde, całkiem niezłe. F ulubione, tego nie chcę już ulubione, to się sprzeda. Jest chyba bardziej warte. Oh yeah. Huhu. I świat jest ze mnie dumny. Mam z tobą porozmawiać, Wilkos?
Możesz zadawać mi pytania.
Dobra.
Znam naszą historię prawie równie dobrze jak Wik.
Słuchajcie, to starczy już tej całej opowieści o towarzyszach.
Że ja ją pamiętam.
Zostanę wilkołakiem. Więcej misji nie wiem, czy będę wam pokazywał dla towarzyszy, dopóki nie będzie likantropii albo jakiegoś totalnego nawalania. Tak więc do usłyszenia, mój bielak.